Automatyka i robotyka na poziomie studiów inżynierskich o profilu praktycznym. Takie kierunki zostały uruchomione w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej w Tarnowie. Na nowo otwartym kierunku planowane są dwie specjalności: komputerowe systemy automatyki przemysłowej oraz robotyka.
Kierunek przeznaczony przede wszystkim dla absolwentów szkół technicznych, elektroników, mechatroników, automatyków, elektrotechników, także dla szerokiej gamy absolwentów szkół średnich, szkół technicznych, również licealnych jak najbardziej. Jeden z wiodących kierunków we wszystkich rankingach publikowanych przez ministerstwo czy też portale zajmujące się szkolnictwem wyższym. Pracodawcy czekają na absolwentów automatyki i robotyki. Już mam sygnały od pracodawców, że takich absolwentów potrzebują, oczekują na tych absolwentów, chętnie przyjmą ich na praktyki, chętnie przyjmą na staże, a następnie do pracy. Czeka na nich bardzo atrakcyjny kierunek automatyka i robotyka z dwoma blokami obieralnymi, bardzo atrakcyjnymi. Czekają na nich również inne kierunki oferowane przez Instytut Politechniczny, elektrotechnika, elektronika i telekomunikacja, bardzo popularna informatyka oraz nowość oferowana przez Zakład Technologii Materiałów i Inżynieria Materiałów Budowlanych z elementami wzornictwa przemysłowego.
Instytut Politechniczny PWSZ uruchomił w tym roku jeszcze jedną nowość. Specjalność Inżynieria Materiałów Budowlanych z elementami wzornictwa przemysłowego. Pierwsza tura rekrutacji na te oraz pozostałe kierunki z oferty PWSZ w Tarnowie zakończy się 21 lipca. Dodatkową zaplanowano od 1 do 15 września.